Siemanko, dzisiaj kolejny epizod, dzisiaj zabieram Was na trening nóg. Pewnie zastanawiacie się, dlaczego mam takie zabawne ubranie. Otóż ubranie jest dlatego zabawne, że lubię być zabawny, lubię kontrowersje, lubię, jak się ludzie ze mnie śmieją, mówią, co to za pajac chodzi w białych leginsach w zimie. Ale wiecie co, mam to głęboko w dupie. Dla wszystkich tych informacji, którzy bardzo przeżywają czyjś ubiór i zastanawiają się, jak to można ubierać się tak, a nie inaczej. Więc lecimy teraz na trening. I tak w amoku krok po kroku brnę przez miasto, ale leginsy są na ciasno. Także pamiętajcie, miejcie w dupie, co ktoś o was mówi, co kogo bawi w waszym wizerunku. Niech będę tym ciapatym Italiańcem w leginsy w gwiazdki. Naprawdę śmieję się z tego, mam z tego mega ubaw. I naprawdę osoby, które coś w życiu osiągnęły, do czegoś w życiu doszły, nie robią tak, nie wyśmiewają się z innych. Stąd wy nie śmiewajcie się z mojej odmienności, bo wcale nie jestem taki inny. Jestem zwyczajnie normalny. Dzisiaj w repertuarze trening pleców, taki troszkę bardziej delikatny, bo trenowałem je 3 dni temu. Oczywiście muszę przygotować moje paliwko okołotreningowe. Tutaj macie baniaczek z wodą, 2 litry, zawsze to wypijam. Co muszę mieć w tym baniaczku? W tym baniaczku zawsze mam sól. Przede wszystkim, jeśli nie mam BCA, nie mam jakichś innych suplementów, zawsze tam jest sól. Najważniejsze nawodnienie organizmu. Teraz mam taki luksus, że mogę sobie dorzucić jakiś suplement. Tu mam Rebuild Edge, to jest dokładnie BCA, glutamina, kreatyna połączone w takie fajne proporcje. Także sobie troszkę sypnę. Okej, robi się ciężko, a więc sięgnąć czas po takie gadżety. Wielu się będzie podśmiechiwało, pewnie ma słabe przedramiona. Tak, mam słabe przedramiona. Moim priorytetem są mięśnie najszerszego grzbietu, mięśnie pleców ogólnie, więc na tym się skupiam. Nie mam w ogóle o siłę przedramion, nie jest to w ogóle dla mnie istotne. Najważniejszy element tutaj to plecy. Jak dobrze wiemy, mięsień najszerszy grzbietu to potężny mięsień, wielki mięsień, który naprawdę potrzebuje sporo impulsu, żeby go przepracować, więc przedramiona są dosyć słabe, także zawiązuję takie gadżety.
No i tak sobie pompujemy na razie te plecy. Słuchajcie, po ostatnim materiale, który nakręciliśmy u Radka Słodkiewicza, trenując nogi z Karolem Małeckim, Sebastianem Szymkiem oraz Andrzejem Wróblem, dostałem wiele zabawnych komentarzy, w których wielu widzów przyczepiało się do głębokości mojego przysiadu, do techniki wykonywania tego przysiadu. Otóż powiem Wam tak. Jestem kulturystą i dla mnie najważniejszym nie jest tylko przemieszczenie ciężaru z punktu A do punktu B. Bardzo istotnym tutaj jest ciągła praca mięśnia. Stąd łapiąc mięsień w tym jego maksymalnym skurczu, zwyczajnie zostaję w tej fazie ruchu i staram się go zabić. Bardzo prostym jest zejść ciężarem i siąść sobie na łydkach. To jest moment według mnie, w którym odpoczywam. W momencie, kiedy wychodzę na proste nogi, to jest kolejny moment, w którym wypoczywam. Schodząc na sam dół, także mięśniami dwugłowymi dotknąć łydek, co mi jest bardzo prosto osiągnąć, ze względu, że moje mięśnie dwugłowe no, mają jakiś tam rozmiar, stąd bardzo szybki łapię kontakt z mięśniem łydki, ale nie wychodzę do samej góry, bo tak jak powiedziałem, dla mnie dzisiaj tylko constant tension. Zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Tak wygląda ten przysiad. Schodzimy poniżej niż dupą, ja praktycznie siedzę na łydce, więc nie ma sensu schodzić niżej. I wychodzę do tego momentu, w którym mięsień jest cały czas napięty i zostaję w tym przedziale. Stąd dla tych wszystkich, którzy twierdzą, że przysiad powinien wyglądać tak, może, jeśli waszym celem jest powerlifting, budowanie mocy, przemieszczanie ciężaru z punktu A do punktu B, być może, ale jeśli waszym celem jest budowanie mięśni, kulturystyka, wtedy łapiemy mięsień na maksymalnym przedziale ruchu, no i oczywiście sterydy, bo wszyscy będą teraz twierdzić, no przecież to sterydy i tak dalej. Okej, niech wam będzie, ale proponuję w każdym razie takie wykonanie przysiadu, nie zawiedziecie się i zobaczycie, że taka wersja jest zdecydowanie cięższa. Lecimy dalej z plecami. Dzisiaj ciężary nieco lżejsze z tego powodu, że trenowałem 3 dni temu plecy. Zdecydowałem się na jakiś czas odpuścić trening nóg po ostatnim wycisku, który dostałem w Poznaniu, ale moje nogi reagują fenomenalnie. Powiem wam, że 3 tygodnie temu wykonywałem przysiady z sztangą 160 kg, co było dla mnie bardzo ciężkim przysiadem na 12-15 powtórzeń. Tydzień później już wykonywałem przysiady z ciężarem 210 kg na 12 czy 15 powtórzeń. No i w zeszłym tygodniu też był ciężar 215 kg wykonywanych na 21 powtórzeń. Stąd widzicie, moje nogi bardzo szybko reagują, bardzo szybko do nich ta siła wraca, ale przepracowałem swoje jakiś czas temu, więc teraz nie będzie z tym problem. Oszczędzam się trochę, staram się skupić na górze mojej sylwetki. Jako że mam bardzo wąskie obojczyki, muszę tego mięcha nabudować podwójnie, ale efekt na scenie jest później fantastyczny, bo ta sylwetka wygląda naprawdę trójwymiarowo. Głęboki, pełny, gruby mięsień to jest coś, co naprawdę daje nam przewagę nad konkurencją. Dobra, lecimy dalej.
No i jest mój babochłop. Pozdrów tych wszystkich, którzy piszą o mnie w komentarzach, o testosteronie i kobietach. Dawaj. To wszystko. Jeśli nie mamy dostępu do jakichś hammerów, możemy sobie stwarzać sami jakieś warunki dogodne do ćwiczeń. W moim przypadku jest tu taka opcja, widzicie ławka, pokaż tamtej strony. Wygląda jak kosmiczna maszyna, ale coś musimy radzić sobie. Tak jak widzicie, oparłem sobie ławkę zwyczajnie, tutaj zablokowałem oparcie, tam zablokowałem oparcie i ruch wygląda bardzo prosto. Dwa. Powiem wam, że taka kombinerka, ale najlepsze nie trenowałem, nawet używając tych prawdziwych hammerów, nie byłem w stanie wyczuć tego mięśnia w taki sposób, jaki bym chciał. Tutaj nie dość, że ten ruch prowadzony jest po łuku do góry, to jeszcze zachodzimy do środka, także przybliżamy mocno łokcie do tułowia, zaciskamy w dół najszerszego, po prostu rozrywamy. Dobra, lecimy, to trzeba popakować, bo tylko gadam, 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 no mi zarzucać, że jestem gaduła. Ale takie są fakty. To jest zbawienna mikstura. A sól w wodzie pitej podczas treningu naprawdę robi robotę. Spróbujcie. Komórki mięśniowe są tak nawodnione. Ja cię słyszę, testosteron, hormon wzrostu, sterydy. Niech ci będzie, kolega. A tak naprawdę to tylko i wyłącznie sól. Mamy tak zwaną grubą Bertę. To jest taka pani, która dużo przyjmie na siebie. Może nawet do 90-100 kg można ją nałożyć. Jest bardzo pomocna, solidna i tak dalej. Moi drodzy, pytało się wielu z Was o to, czy będę na debiutach. Oczywiście, że będę na stoisku BSN-u, Optimum Nutrition, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Dla tych wszystkich, którzy zastanawiają się, gdzie mogą dostać te nowe bluzy ze złotym logo, zrobione na bardzo dobrej jakości materiale. Oczywiście będą również dostępne na debiutach. Przywiozę parę sztuk, które pewnie pójdą w godzinę, ale zapraszam Was bardzo serdecznie na debiuty kulturystyczne. Będę wystawiał paru zawodników, także trzymajcie za nich kciuki. Nie powiem Wam jeszcze, kto to jest, ale będzie niespodzianka na pewno. Oczywiście jeszcze przed debiutami w przyszłym tygodniu wybieram się do Irlandii, gdzie spotkam się z moimi podopiecznymi. Mam jedną wielką niespodziankę. Czarny koń tegorocznych zawodów kulturystycznych na skalę światową, nawet bym powiedział. Także kto to będzie, przekonacie się już wkrótce. A na pewno bądźcie czujni, więc biorę się teraz za wiosłowanie.
5 kg zostało do zrobienia.
Okej, zrobiliśmy wiosłowania w trzech różnych wariantach, było wiosłowanie w opadzie, wiosłowanie naszej ala Hammerstrand, dociskanie do klatki i tak dalej, i tak dalej. Taka kombinerka, no i oczywiście wiosłowanie jednorącz. Dzisiaj ten objętość treningowa będzie bardzo okrojona. Z tegoż to powodu zdecydowałem się trenować plecy częściej, stąd ta objętość musi troszkę spaść. Teraz będziemy się bawić takimi ślicznotkami, które pokażę Wam parę sposobów, w jaki sposób możecie ich użyć. Jeśli już przy treningu klatki piersiowej, dzisiaj pokażę Wam, jak można je wykorzystać przy treningu pleców. Dosłownie parę przykładów, to lecimy. Słuchajcie, paski, opaski na nadgarstki. Nie bójcie się ich używać. Wiadomo, na początku musicie zbudować jakąś tam siłę swojego uchwytu, ale z czasem, jeśli będzie Wam zależało na zwiększaniu ciężarów, nie bójcie się używać tego. Jeśli zależy Wam na rozwoju sylwetki i kulturystyce, używajcie pasków. Jeśli zależy Wam zwyczajnie na poprawie swoich wyników w podciąganiu na drążku, wiosłowaniu itd., itd., wtedy możecie używać row grip, czyli siły własnych przedramion do utrzymania ciężaru. Ja chcę do tego podejść troszkę bardziej profesjonalnie, stąd paski na nadgarstki. Moim głównym targetem są plecy, które są zdecydowanie silniejsze. Kiedyś nie używałem pasków na nadgarstki, często dopadałem jakieś stany zapalne, to były dosyć poważne przeciążenia w przedramionach, więc teraz paski. Stąd nie bójcie się i używajcie takich gadżetów. Naprawdę daje to mega fajne odczucia. Taka guma w fazie tej koncentrycznej, maksymalnego spięcia daje nam jeszcze dodatkowy skurcz. W fazie tej takiego maksymalnego rozciągnięcia ciężar jest trochę lżejszy, stąd możemy lekko odciążyć nasz odcinek lędźwiowy, ale w tej fazie takiej, kiedy potrzebujemy tego spięcia maksymalnego, taka guma pomaga nam to wykreować. Fajna sprawa, polecam. Ogólnie takie gumy to jest fajna rzecz. Zdarzało mi się parę razy wykonywać trening w domu na takich gumach. Powiem Wam szczerze, to był jeden z lepszych treningów, jakie wykonałem. Można zabić nogi, klatkę fenomenalnie. Są różne stopnie jakby obciążenia tych gum. Co można sobie dobierać, zmieniać. Są nawet takie gumy, które mogą wykreować do 150 kg na ciągu, więc to jest dosyć sporo, można nawet przysiady z tym porobić. Także próbujcie, szukajcie swojej drogi. Na pewno warto Zaangażować takie elementy treningu niekonwencjonalne, aczkolwiek bardzo pomocne w rozwoju sylwetki. Oprócz sterydów. I oczywiście podczas treningu obowiązkowo Facebook, Instagram, Snapchat. Muszę walnąć kilkanaście opcji. Zobaczcie, pokażę wam realia, jak to wygląda w moim przypadku. Nie było mnie godziny w domu i czeka na mnie, proszę bardzo, ponad 20 wiadomości, na które muszę odpowiedzieć w godzinę czasu. Powiem wam, bombardujecie mnie pytaniami na lewo i prawo. Staram się odpowiedzieć w miarę możliwości każdemu, jakiekolwiek by to pytanie nie było. Chyba wrócimy z Q&A. Tak sobie myślę, że warto by było wznowić odcinki Q&A, w których będę odpowiadał na ogół waszych pytań. Sporo podopiecznych, no mam teraz trochę na głowie, więc tak jak mówię, będę się starał w miarę możliwości. Baza klientów rośnie, więc no muszę się starać, żeby każdy, żeby nikt nie czuł się zaniedbany. Dobra, koniec Facebooka. Lecimy pompować dalej. Ok, kolejny sposób na wykorzystanie gum oporowych. Taka guma czerwona, to jest chyba najsłabsza z całej gamy, która jest dostępna. Ubieramy ją w ten sposób właśnie na drążek. Zmniejszamy sobie też obciążenie. Wygląda to trochę jak łupiec kloca. Dziwaczny wynalazek, ale zacny sposób działania. Zobaczcie. Po raz kolejny mega spięcie w fazie koncentrycznej na samym dole. Możemy mocno dopiąć mięsień. Nie potrzebujemy dużego ciężaru na mięsień. Plecy są już dosyć zmęczone po tym, co zrobiliśmy. Więc taki łuk no to na dzisiaj na plecy. Hasło przewodnie dzisiejszego odcinka. No nie to, że mam was w dupie, zwyczajnie wymagaj od siebie. Pamiętajcie, każda dziedzina, jaką się zajmiecie, macie wymagać od siebie. Jeśli fedrujesz wągiel na przodku, masz opie zapierdalać, wymagać od siebie. Masz być najlepszym górnikiem, jaki może być. Jeśli pracujesz na chodniku jako policjant i wlepiasz mandaty, masz wlepiać te mandaty najlepiej, jak tylko potrafisz. Jeśli zapieprzasz na siłowni tak jak ja, bez względu czy jesteś naturalem, czy jesteś zawodnikiem wymagającym się, masz zapierdalać i robić to najlepiej, jak tylko potrafisz. Ciężko, jedno masz życie. Jak je stracisz, będziesz w dupie. Jeśli się podobało, naciśnij subscribe. Jeśli się podobało, naciśnij dzwoneczek i bądź na bieżąco. I oczywiście łapka w górę.